Prace nad Leopardem 1 ruszyły w 1956 roku, a pojazd wszedł do służby w 1965 roku. Jego projekt odbiegał od filozofii obowiązującej w niemieckim przemyśle pancernym. W poprzednich czołgach, takich jak Panther czy Tiger II, stawiano nacisk na pancerz i działo. W przypadku Leoparda postanowiono, że nie ma sensu tworzyć pancerza, który ochroniłby czołg przed ostrzałem wroga. Projektanci wyszli z założenia, że nieważne jak mocny będzie pancerz, pociski i tak go przebiją. W efekcie wymagania dotyczące pancerza były bardzo niskie. Stawiano przede wszystkim na mobilność. W drugiej kolejności na uzbrojenie. Inżynierzy opracowali system wykorzystujący znakomite brytyjskie działo L7 kaliber 105 mm. Połączyli je z 25-litrowym silnikiem wysokoprężnym MTU. Umieścili to na zawieszeniu z drążkami skrętnymi i wyszedł im z tego czołg. Początkowe wersje Leoparda 1 były wyposażone w prostą, odlewaną wieżę przymocowaną do spawanego kadłuba. Czteroosobowa załoga. Kierowca w prawej przedniej części kadłuba. Po jego lewej magazynowano amunicję. Za nim w wieży standardowy skład. Dowódca celowniczy po prawej oraz ładowniczy po lewej. Pojazd mógł pomieścić 55 pocisków kaliber 105 mm, 13 gotowych do użycia, pozostałe 42 składowane dookoła. System celowania był dosyć prosty. Pojazd dysponował dalmierzem koincydencyjnym. Po obu stronach wieży umieszczono dwa małe otwory, zaś celownik był półstabilizowany. Co prawda nie można było strzelać w ruchu, ale mechanizm ten, podobnie jak żyroskopowy stabilizator obecny w amerykańskich czołgach z II wojny światowej, pozwalał utrzymać wroga w celowniku, aby po zatrzymaniu móc szybko oddać strzał. Przyrządy do sterowania w przedziale kierowcy również mają prostą budowę. Z przodu kierownica, pedał hamulca i gazu oraz półautomatyczna przekładnia, której dźwignia znajduje się z przodu po prawej. Za kierowcą w podłodze znajduje się także właz ewakuacyjny. Przy odpowiednim ustawieniu wieży cała załoga może uciec dołem pojazdu. Zawieszenie z drążkiem skrętnym, typowe dla czołgów z tego okresu. Silnik z tyłu to pełny system napędowy. Z tyłu znajduje się również koło napędowe. Charakterystyczną cechą Leoparda 1 były duże kraty wentylacyjne po obu stronach. Na przedzie pojazdu widać dużo płytek X. Sprytny mechanizm. Są to ostrogi śniegowe. W przypadku pojazdu o gumowych gąsienicach, np. M60, trzeba było wywrócić prowadnicę na drugą stronę, zwiększając w ten sposób przyczepność pojazdu. Mechanizm ten sprawdzał się na śniegu, ale gdy tylko pojazd wjechał na twardą nawierzchnię, niszczył drogę, jak również samą prowadnicę.
Z kolei w Leopardzie, podobnie jak w wielu innych niemieckich pojazdach, można było wyjąć pojedyncze części gąsienicy, powiedzmy co dziesiąte ogniwo, a w ich miejsce zamontować płytki X. W ten sposób uzyskiwało się przyczepność na śniegu bez ryzyka zniszczenia drogi lub maszyny. Bardzo sprytne. W USA zastosowaliśmy tę metodę tylko w Abramsie, dodając nasze własne gąsienice. Zaciski istnieją. Osobiście nigdy ich nie widziałem, ale są opisane w instrukcji. Po lewej stronie wieży widać mały otwór strzelniczy na pistolet, który wykorzystywano także, a właściwie głównie, do prostego ładowania amunicji. W ten sposób nie trzeba było ładować pocisku przez tylny pokład i właz wieży. Wystarczyło włożyć pocisk bokiem, a ładowniczy mógł go łatwo chwycić i umieścić w magazynie. Fajną cechą większości niemieckich czołgów i transporterów opancerzonych jest fakt, że nadawały się do zwykłej jazdy po ulicach. Mamy boczne lusterka, kierunkowskazy, a w wielu przypadkach również tablice rejestracyjne. Pojazd za mną to, technicznie rzecz biorąc, Leopard 1A1A2. Zaczyna się od podstawowego Leoparda 1, a następnie montuje dodatkowy pancerz. Jak widzicie, ten pojazd ma wzmocniony przód wieży i dodatkową warstwę pancerza na osłonie, aby chronić czołg przed najnowszymi typami amunicji. Całość jest zamontowana na gumowych blokach, dając efekt przeciwkumulacyjny. Widać je z tyłu wieży. Kolejnym ulepszeniem na drodze do 1A1A2 była kamera termowizyjna, która pojawiła się wraz z wejściem do służby Leoparda 2. Wczesne Leopardy 2 dysponowały kamerami pracującymi przy niskim poziomie oświetlenia. Kamerę wymontowano i umieszczono w małej klatce po prawej przedniej stronie wieży, na osłonie. Z tego egzemplarza usunięto kamerę, ale klatka wskazuje, gdzie była zamontowana. Chociaż był to pasywny wzmacniacz obrazu, mniej skuteczny od systemu termowizyjnego, stanowił znaczną poprawę w stosunku do stosowanego wcześniej aktywnego czujnika podczerwieni. Ładowniczy w lewej części wieży miał sporo miejsca na obsługę armaty kaliber 105 mm. Pojazd jest wyposażony również we współosiowy karabin maszynowy MG3 kaliber 7,62 mm. Niektórzy wymieniali go na FN Mag, znany w USA jako M240. Dowódca miał także własny MG3 zamontowany w kopule. Po stronie dowódcy znajdował się celowniczy, który był wyposażony we wszelkie instrumenty niezbędne do automatycznego lub ręcznego sterowania bronią. Miał do dyspozycji główny celownik peryskopowy oraz wizjer obserwacyjny zamontowany na osłonie. Lufa działa jest wyposażona w osłonę termiczną. Jej funkcją jest panowanie nad temperaturą lufy tak, aby w przypadku wzrostu lub spadku temperatury lufa rozszerzała się lub kurczyła w jednakowym tempie. A gdyby nie było takiej ochrony? Załóżmy, że jest ciepły, słoneczny dzień. Wystrzeliwujemy kilka pocisków, lufa rozszerza się. Następnie zaczyna padać deszcz. Krople spadają na górę lufy, ochładzając metal w tym miejscu. Metal kurczy się, powodując, że działo zagina się do góry. Osłona termiczna zapobiega temu zjawisku. Wiele dział jest również wyposażonych w urządzenie wyrównawcze, które pozwala upewnić się, że działo jest wycelowane tam, gdzie myślimy.
Dowódca dysponuje własnym małym peryskopem. Jest niestabilizowany, ale pozwala dowódcy na pełnienie roli łowcy-zabójcy. W takim systemie dowódca wykrywa przeciwnika za pomocą własnego przyrządu optycznego, a następnie bezpośrednio nakierowuje na niego celowniczego. Oprócz swojego peryskopu dowódca ma do dyspozycji również liczne peryskopy umieszczone w kopule. Ma również pod ręką własny uchwyt dowódcy. Boczne fartuchy, wykonane bardziej z elastycznej gumy aniżeli metalu, znacznie zwiększają komfort użytkowania pojazdu. Ich główną funkcją jest osłona przed pyłem, a nie pociskami. Jednak w bocznych fartuchach wycięto miejsca na stopy, które znacznie ułatwiają wchodzenie i schodzenie z czołgu. Pojazd jest wyposażony w dwusworzniowe gąsienice. Mechanizm ten był wykorzystywany przez Niemców od czasu Leoparda 1 i wciąż jest powszechnie używany. Oczywiście Leopard 1 występował w wielu konfiguracjach, a ta wersja nie jest jedyną, która się tutaj znajduje. Obejrzyjmy zatem model A4. Leopard 1 był produkowany seriami. W piątej serii na potrzeby armii niemieckiej wyprodukowano 110 egzemplarzy z nową konstrukcją wieży. W przeciwieństwie do pierwotnej odlewanej wieży zastosowano spawaną, kanciastą strukturę. Plusem tego rozwiązania była większa przestrzeń wewnątrz, w zasadzie bez strat w zakresie ochrony. Była to wersja A3. Po niej wyprodukowano model A4. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, cechą charakterystyczną jest peryskop dowódcy. W wersji A3 był to prosty cylindryczny przyrząd, a w modelu A4 jest to w pełni stabilizowany peryskop panoramiczny. Za moimi plecami znajduje się A4. Technicznie rzecz biorąc, to wciąż ten sam czołg, ten sam silnik o mocy 870 koni mechanicznych, ten sam dalmierz koincydencyjny, ta sama brytyjska armata L7 kaliber 105 mm. Jednak w wersji A4 wprowadzono w pełni stabilizowany system celowania, podczas gdy w poprzednich wariantach występowała tylko częściowa stabilizacja. Wciąż mamy tę samą obudowę świateł szperaczy zamontowanych na górze osłony działa z opcją oświetlenia podczerwonego lub białego. Zwiększona funkcjonalność systemu celowania miała jednak swoją cenę. Komputery zajmowały znacznie więcej miejsca we wnętrzu niż w poprzednich wersjach. Dlatego mimo że spawana wieża była pojemniejsza, w porównaniu z pojazdami z odlewaną wieżą, załoga miała do dyspozycji przestrzeń podobną, jeśli nie mniejszą. Ostatnie Leopardy 1 dla armii niemieckiej wyprodukowano w 1979 roku, a w 1981 roku ich produkcję rozpoczęto na nowo dla Greków. Czołg ten był niezwykle popularny. Jeśli dane państwo nie projektowało lub nie budowało własnych czołgów, tak jak Brytyjczycy czy Francuzi, ani nie otrzymywało darmowych czołgów od Amerykanów w ramach programu wsparcia, istniało wysokie prawdopodobieństwo, że kupowało właśnie Leopardy. Pojazd eksportowano do tak wielu regionów, że zasłynął pod nazwą Eurotank. Leopard 1 był wielokrotnie ulepszany i wciąż jest na wyposażeniu armii w wielu krajach.